pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt osiem ze Solidarni z Ukrainą wyjeżdża z zajezdni P K A Gdynia. No jak widzicie, pięćdziesiąt sześćdziesiąt dziewięć, linia sto siedemdziesiąt. No nie mogę w to. dwadzieścia sześćdziesiąt na linii sto trzydzieści siedem w kierunku Kaczebuki. Na wyświetlaczu jest Kaczebuki Puszczyka, ale kierowca po prostu jej nie zmienił. sto trzydzieści siedem brygada druga. sześćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt siedem na linii R do Rumi Dworce P K P. Wjeżdża na przerwę na pętlę Kaczebuki. I przy okazji trolejbus trzydzieści dwa pięćdziesiąt dwa na dwadzieścia siedem do Cisowej S K M.
I przy okazji kolejny trolejbus, też dwadzieścia siedem trzydzieści dwa sześćdziesiąt cztery, zjeżdża na przystanek postojowy na pętlę. dwadzieścia dwadzieścia dwa na linii sto trzydzieści siedem w kierunku Puszczyka rusza z przystanku Kaczebuki. Pozdrowienia dla obu kierowców. dwadzieścia czterdzieści trzy zjeżdża na bazę P K M-u. Stara N L K. Kierowca się dziwnie popatrzył, ale trudno. Teraz pędząca N G T dwadzieścia cztery siedemdziesiąt, solidarnie z Ukrainą. Teraz kierowca już uwagi nie zwrócił. dwadzieścia dwadzieścia dwa na linii sto trzydzieści siedem wraca do Kaczych Buków. N L K dwadzieścia czterdzieści siedem, solidarni z Ukrainą, zjeżdża na bazę Kacze Buki. dwadzieścia dwa sześćdziesiąt jeden na R C. Wjeżdża na przystanek końcowy. pięćdziesiąt dwa czterdzieści osiem, sto osiemdziesiąt jeden do Kaczych Buków. dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć na siedemset do Kaczych Buków. Jedzie trolejbus przegubowy trzydzieści dwa pięćdziesiąt osiem, solidarnie z Ukrainą. Przejeżdża przez przystanek o dziwo. Kolejne solidarnie z Ukrainą, trzydzieści dwa pięćdziesiąt sześć teraz. sto czterdzieści pięć w kierunku Strzelców, Mały Kack. Rusza z przystanku Źródło Marii. siedem osiem pięć pięć. siedemdziesiąt osiem pięćdziesiąt pięć, sto czterdzieści pięć do Tuwima. Pozdrawiam kierowcę. Uwaga, uwaga, przed Państwem pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt sześć na Zetce do Żukowa. Niespodziewanie.
I pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt sześć rusza. Pozdrawiam kierowcę. siedem osiem sześć trzy na sto pięćdziesiąt trzy do Wielkiego Kasków i Krakowa. pięćdziesiąt osiemdziesiąt jeden na trzydzieści, pięćdziesiąt osiemdziesiąt dwa na trzydzieści dwa do Miętowej. Pozdrowienia dla kierowcy. pięćdziesiąt osiemdziesiąt dwa na trzydzieści jeden rusza do Miętowej. Pozdrawiam kierowcę Dawida. dwadzieścia dwa zero dziewięć na sto czterdzieści siedem do dworca P K P. Rusza z przystanku Dąbrowa Centrum. Po raz kolejny pięćdziesiąt osiemdziesiąt dwa. Jedzie K do Grabówka S K M trzydzieści trzydzieści cztery. O, prawie by mnie zarysował. trzydzieści trzydzieści cztery rusza na K do Grabówka. S A sto trzydzieści siedem zero zero siedem przejeżdża torem pomiędzy peronem drugim a trzecim. Jeżdża siódemka E P zero siedem trzy pięć pięć trzy trzy pięć z T L K Kociewie z Włocławka do Gdyni. Czterowagonowy skład. Jedzie E P zero siedem sto siedemdziesiąt cztery z pociągiem Intercity Bryza ze stacji Olsztyn Główny do stacji Szczecin Główny. Szpinak. Ła, ale blisko stanął. Chociaż nie będę musiał kawał drogi biec. <laughs> Rusza.
Szpinak pojechał z Bryzą do Szczecina. Nadjeżdża Stonka, Orion Kolej, S M czterdzieści dwa. pięćdziesiąt dwanaście na linii sto pięć do Redłowa Szpital przez Złote Piaski. Takie troszkę dziwne, dwadzieścia trzydzieści na linii W do szpitala. Witam dzisiaj z przystanka y, osobowego Gdynia Redłowo. Aby dostać się na peron, można pojechać albo windą, albo zejść schodami. Ja wybiorę tą drugą opcję. Za chwilę przy-, przejedzie pociąg T L K Kołobrze-, po, uff, Pobrzeże z Łodzi do Kołobrzegu, a my wchodzimy na peron. Jest tylko jeden dla S K M. Tu jest rozkład. Pokazywałem wam z Gdyni Głównej. No i tędy tu są wyświetlacze jeszcze nie zaprogramowane. Albo że popsute. <clears throat> Są tak, dwa tory S K M, jeden w kierunku Gdańska, drugi Wejherowo. No i w tych samych relacjach dla dalekobieżnych i regionalnych. Ostatnio była budowa, no już nie ostatnio, parę miesięcy temu była budowa, przebudowa stacji przystanka osobowego. O, jedzie Regio. Nadjeżdża kibelek. N pięćdziesiąt siedem tysiąc sto z Gdyni Chylonii do Malborka. Gdynia Chylonia Malbork. Się prezentuje z tej strony. Tego nie widziałem, nie blokuj przejść. Możecie sobie przeczytać. Kolejna tablica rozkładowa. Teraz mogę jedynie dodać, że już działa przystanek osobowy Grabówek.
A teraz jest w remoncie Leszczynki. Są parę minut pociągu nie ma. Od Regio. No, czekamy. Obecnie jest tam mecz na stadionie Arki. Za chwilę będą... O, już chyba tam jakiś widzę. Autobus dla... No dla kibiców. Arkowy. Oczywiście będę nagrywać ja. Bo będzie na przykład autobus na, na dwadzieścia trzy, czy chociażby e, autobus z P K A na linii R. W niedzielę jeździ tylko jedna taka brygada, a będzie jakiś bis kursu. No, mówcie, tu kolejna jeszcze tablica rozkładowa. No i tu już się powoli peron kończy. W dalszym ciągu czekamy na pociągi. O, tu taki zegar, ale nie, nie taki stary. Aha. Nie, myślałem, że to jakiś pociąg, ale niestety nie. No i usiądzimy sobie na ławeczce.
Uwaga!
O, macie zapowiedź.
Dwa pociąg S K M do stacji Gdańsk Śródmieście. Proszę zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu.
I to była zapowiedź S K M-ki. Nadjeżdża parę minut opóźniony T L K Pobrzeże, relacje Łódź Fabryczna Kołobrzeg z Gryfinem na czele. E U sto sześćdziesiąt zero dwadzieścia dziewięć z pociągiem T L K Pobrzeże z Łodzi do Kołobrzegu. Kilkanaście wagonów T L K. Rusza kibelek A K M K jedenaście czterdzieści dziewięć plus szesnaście siedemdziesiąt z S jeden z Wejherowa do Gdańska. Mamy byka E T dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt cztery. Dziękuję za R P jeden. Z węglarkami. No i po węglarkach. Autobus na dwadzieścia trzy. I to przegubowy.
A, tutaj. A parkuje ten tutaj. Chyba. Nadjeżdża dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt sześć. Już teraz każdy będzie jechać. dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt sześć, dwadzieścia trzy. pięćdziesiąt dwa dwadzieścia sześć, dwieście osiemdziesiąt dwa. Pozdrowienia dla kierowcy, bardzo miły. A, one tutaj jadą. Zobacz. pięćdziesiąt dwa dwadzieścia siedem R K. Też pozdrawiam kierowcę. I już ostatni. dwadzieścia dwa trzynaście na S C. No, ten kierowca to taki rozkojarzony. dwadzieścia dwa zero osiem. sto pięćdziesiąt dwa do Dickmana. Uff. Ciekawostka. siedemset dziesięć do Grabówka S K M. O tej godzinie. Ale to też tam coś arkowe. Chyba. O, już jadą arkowe. trzydzieści dwa pięćdziesiąt jeden. siedemset dziesięć do Grabówka. No, pomachała lekko. I dwieście osiemdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dwa dwadzieścia sześć. czterdzieści czterdzieści cztery na S C do Pustek Cisowskich. Zaraz będzie bis w postaci arkowej. pięćdziesiąt dwa dwadzieścia siedem na R C do Rumi. Ponownie pozdrawiam kierowcę. I już ostatnie dwadzieścia dwa trzynaście na S C do Pustek Cisowskich. I ominął. Jedzie Gryfin. Jedzie Gryfin.
Jedzie E D sto sześćdziesiąt jeden z pociągiem Intercity Laguna. E D sto sześćdziesiąt jeden zero piętnaście. Jedzie byk zero dziewięć cztery pięćdziesiąt zero zero cztery z Regio do Słupska z Elbląga rusza ze stacji Gdynia Orłowo. Ech. Wjeżdża drugi impuls N dziewięćdziesiąt zero zero pięć Gdynia Główna Tczew. No, całego R P jeden nie złapałem. S A sto trzydzieści sześć zero osiemnaście chyba z Kościerzyny. S A sto trzydzieści dwa zero zero siedem z pociągiem Regio do Chojnic, Gdynia Główna Chojnice. S A sto trzydzieści dwa zero zero siedem i S A sto trzy zero zero sześć Regio Tur, Gdynia Główna Chojnice. N siedemdziesiąt jeden zero czternaście z pociągiem Regio do Smętowa. Gdynia Kolonia Smętowo. pięćdziesiąt pięć trzysta czterdzieści cztery Gdynia Kolonia Smętowo. Po Regio. Nadjeżdża pociąg Intercity z siódemką. Czy dziewiątką? Nie, siódemka. E P zero zero siedem zero siedem dziesięć dwadzieścia jeden z Heweliuszem relacji Wrocław Główny, Gdynia Główna. Jedzie dziobak. E D dwieście pięćdziesiąt. Jedzie pociąg towarowy.
sto trzydzieści jeden zero zero dziewięć trzy Z S S K. Dziękuję za R P jeden. Siódemka z Intercity, tak, siódemka z Intercity do Szczecina. <clears throat> E P zero siedem pięć trzy cztery. Gryf, Ol-, Gryf Olsztyn Szczecin. Trax P C C z kontenerami. trzydzieści dwa sześćdziesiąt cztery na dwudziestej trójce do dworca P K P. trzydzieści dwa sześćdziesiąt cztery ponownie na dwudziestej trójce do Kaczych Buków. Tym razem Strzelek jedzie. trzydzieści dwa sześćdziesiąt jeden na dwudziestej ósemce do Ustek Cisowskich. trzydzieści osiemdziesiąt osiem na dwudziestej czwórce do Stoczni Gdyni. Mój ulubiony typ trolejbusu, model. Gwiazdki Belka do Śródmieścia. N siedemdziesiąt jeden zero trzydzieści pięć. Dziękuję za R P jeden. Teraz od góry nagranie składki nad peronami. Mam dwie jednostki, ale tej drugiej to chyba już mi się nie uda. siedemnaście dwadzieścia dziewięć M pięćdziesiąt siedem. I teraz od tej strony.